Over. My life is over. 'Cause I start thinking again about our time together. When the night is over, my life is over. 'Cause I start thinking again about our time together.
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dziś zajmę się opryskiwaczem, a dokładniej rzecz ujmując to przygotowaniem opryskiwacza już pod spoczynek zimowy. Co prawda zostało mi 3 hektary pszenicy do opryskania, ale warunki jakie są, takie są. Występują już przymrozki, więc dałem sobie spokój. Jest to raptem 3 hektary, nie dużo i nie mało, także postaram się powalczyć z chwastami wiosną. Nie uważam, że to jest akurat dobry wybór, najlepszy wybór z tego względu, że pierwsze co to idą nawozy azotowe, które też pozwolą roślinom wejść w większą fazę rozwojową. No ale cóż, no jaką pogodę mamy, to mamy, dzisiaj już jest połowa listopada, więc te temperatury no, po prostu nie pozwalają na wyjazd z zabiegiem w pole. No i tyle, no co tu więcej gadać, więc nie ma co czekać na te 3 hektary. Tomek dzisiaj umył zresztą opryskiwacz, aż się świeci, także daję sobie spokój z tymi 3 hektarami, reszta wszystko już mamy załatwione, więc będę się martwił wiosną czym, jak, co, gdzie i kiedy. A ja przystępuję standardowo oczywiście do wylania wszelkiej wody. Zaraz podłączę pneumatykę, żeby wydmuchało mi z lanc tutaj. No i co? No i tak na dobrą sprawę już opryskiwacz będzie odhaczony. Kuba dzisiaj kończy też wywozić gnojowice spod ruszt, także będą też już czyste kanały. Myślę, że do wiosny spokojnie, spokojnie wytrzyma się. A tak jak mówię, tutaj jeszcze za domem będzie kukurydza siana, także będzie gdzie tą gnojowicę, prawda, wywieźć. Także ja biorę się za opryskiwacz i też dzielę się z wami informacją, że praktycznie mamy już wszystko uprawione. Tak jak mówię, zostaje tylko 7 hektarów uprawić pod kukurydzę. To, co mamy już gnojowicą rozwiezione, to już jest zakończone. Uprawiamy, myjemy sprzęty i, że tak powiem, sezon będzie już zakończony.
No i teraz już mamy wodę ze zbiornika praktycznie wypompowaną. Zbiornik jest wypłukany 4 razy, słuchajcie. Plus to, co w środku jest też, Tomek obmył w środku również lancą to, co dało radę sięgnąć, tak? Plus płuczki, które były włączone. I tak jak mówię, 4 razy czysta woda, więc nawet to, co wylatuje, to jest już w postaci równie czystej wody. Także zbiornik już jest wyczyszczony. Teraz czekam z powrotem, aż mi nabije powietrza. Mam załączony jakby oprysk, prawda? I za chwilę z końcówek też powinno już wylatywać wszyściutko. Może zamknę teraz tutaj sobie zawór. O, już słychać, jak to wszystko syczy. Także końcówki również pozdejmuję na zimę. Postaram się je dobrze wypłukać, dobrze wymyć. Na pewno gdzieś jakieś zanieczyszczenia już w tych końcówkach powinny się pojawiać. Także na przyszły sezon już też będą wyczyszczone. Nie mówię oczywiście o RSM-ie, ale chociażby o samych końcówkach do wykonywania zabiegów chemicznych, a nie nawożenia, bo te końcówki od RSM-u są stosunkowo, mają grubą szczelinę, więc tam nie powinno się nic nieprzyjemnego zbierać ani zalegać, a w tych końcówkach zawsze gdzieś tam coś się pojawi, także stara szczoteczka i te końcówki dobrze trzeba będzie wypłukać. Poza tym trzeba je będzie na pewno jeszcze umyć, bo nie wszędzie dojdzie, a już widzę, że są również zabrudzone błotem normalnie, tak, także to wszystko, co się zbierało podczas zabiegu, chociażby kurz, to później osadzał właśnie na tych końcówkach i trzeba je będzie najzwyczajniej w życiu jeszcze przemyć. Myślę, że już naleciało. Zobaczymy teraz na głównym filtrze. Dobra. Tutaj raczej nie będzie tędy psikało. Trzeba z powrotem przyłożyć tutaj. I dalej lecimy. Chociaż jak jeszcze zdejmę końcówki, to oczywiście to wszystko, prawda, z tych głowic pozlatuje i będzie opryskiwacz praktycznie gotowy. Oczywiście wszystkie zawory zwrotne, tak jak zawsze to robię, odkręcam ten oraz na górze, żeby później nie było problemu. O, jeszcze gdzieś się ta woda, prawda, zbiera. Także niech się jeszcze napompuje i będzie wszystko ok. Również tutaj z korków, z pompy, tak jak mówię, jak co roku, też wodę zlewamy, żeby później nie było żadnych nieprzyjemności, żadnych problemów. O kurde. O proszę, ile wody. Czyli z jednej już mamy. Teraz z drugiej. No i jeszcze parę końcówek mi zostało do zdjęcia. Jeszcze gdzieś ta woda, słuchajcie, zobaczcie, potrafi, o akurat z tej nie, potrafi lecieć, no ale po to właśnie ściągamy te końcówki, żeby ewentualnie ona się tutaj nie zbierała. I tak jak mówię, są one dosyć, dosyć ubrudzone, szczególnie, o proszę, ile wody, szczególnie te, które były nimi najwięcej pracowane. No i trzeba je najzwyczajniej w życiu umyć. Mam tutaj w chlewni ciepłą wodę. Za chwilę je zaleję, żeby cały czas były mokre, żeby czasem nie wyschły. I jak tylko będzie chwilka, to je najzwyczajniej w życiu szczoteczką wyczyszczę.
I tym oto sposobem, wspólnymi siłami doszliśmy do końca. Opryskiwacz gotowy do przezimowania. Oczywiście pierwszym zabiegiem, jaki będzie wykonywany, to będzie rozlewanie RSM-u. Także trzeba będzie go z powrotem jakby uzbroić, pozakręcać wszystko, posprawdzać, ale to już wczesną wiosną, późną zimą będziemy się tym zajmować. A opryskiwacz, tak jak mówię, jest już gotowy. Jeszcze tylko zostają mi do umycia wszystkie końcówki, żeby były czyściutkie i gotowe również na wiosnę przygotowane do zabiegów. Także tym oto akcentem kończę dzisiejszy odcinek. Taki dosyć krótki. Do usłyszenia w kolejnym. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, cześć.